Cześć wszystkim, dzisiaj jesteśmy kolejny dzień w Lublińcu. Montujemy teraz klimatyzatory na dole. Jest to dużo przyjemniejsze, bo sufit nie jest wykonany z blachy falistej, tak jak na górze, czy tam trapezowej, zwał jak chciał, tylko mamy sufit wykonany z płyt betonowych. Co prawda są one puste w środku, ale jest to dużo prostsze do założenia, bo przykładam tylko szablon do sufitu, odrysowujemy miejsca, w których mamy wiercić dziury i nie musimy robić żadnych podkonstrukcji, więc dzisiaj idzie szybciej. Zamontujemy sobie teraz klimatyzator kasetonowy. Dwa klimatyzatory mamy już zamontowane. Potrzebujemy, już mam to wyznaczone, środek klimatyzatora. Wezmę sobie teraz szablon. Przyłożę do wyznaczników, które wcześniej zrobiłem. Ważne jest, w którą stronę go przyłożymy, ponieważ w tych miejscach mamy po jednej stronie przyłącza rur, a po drugiej stronie skropliny. Obracam w tamtą stronę. Muszę teraz znaleźć środek i środek, który mam zaznaczony na suficie. Dodatkowo zaznaczyłem sobie miejsca, w których musi mi się szablon pokrywać, żeby klimatyzator był prosto względem pomieszczenia. I zaznaczam dziury pod wywiercenie otworów pod szpilki. O! Odwieszę szablonik, biorę wiertarkę. Czasem wiercę dziurę. Czasem wiercimy dziurę i na takie kwiatki też się napotyka. Czemu woda cieknie? Żadnej rury nie przedziurawiłem, a woda leci. Musimy poczekać, aż cała woda ścieknie. Są to pewnie pozostałości jakieś, jak budowali, kładli te płyty. One są puste w środku. No i niestety naleciał jakiś deszcz, na przykład było to w zimie, zamarzło, odstajało i leci. Nie pierwszy taki przypadek, że właśnie wiercę dziurę w suficie albo przebijamy się przez strop i zaczyna woda lecieć. Zakręt, ale ta głębokość powinna wystarczyć, żeby swobodnie włożyć tulejkę. Używamy takich tulejek metalowych.
I ostatni. Biorę szpilki. Muszę sobie nakręcić teraz nakrętki i założyć podkładki. Trochę nam to zamaskuje tą dziurę powstałą przy wierceniu szpilki, przy wierceniu dziury pod szpilkę. Nasadzam wspomniane wcześniej poszerzane podkładki. A do wkręcenia szpilek użyję wkrętarki, żeby było szybciej. Nie trzeba wtedy nakręcać i kontrować podwójnie nakrętek, jest po prostu szybciej. A sposób jest sprawdzony, jak się to zrobi poprawnie, to trzyma. Odkręcam następna. Jeżeli czegoś nie zobaczycie na filmie, pretensje trzeba mieć do Krzyśka, bo on teraz jest kamerzystą. Szpilki mamy wcześniej obcięte na zadaną, że tak powiem, długość. Zmierzyliśmy sobie. Warto zawsze zmierzyć sobie, jaka jest wysokość. Jeżeli wiemy, jeżeli mamy mieć na danej wysokości klimatyzator, to wymierzyć sobie dokładnie, jakiej mają być długości szpilki. Po co robić tak, żeby wieszać te całe na przykład metrowe szpilki i potem przez tyle taki zakres przerzucać te nakrętki, które będą trzymały potem uszy od klimatyzatora. Najlepiej dociąć na wymiar. Te szpilki są trochę dłuższe, ale ile? 3-5 cm gdzieś tyle, no 5 cm.
5 centymetrów, tak.
Więc nie będzie żadnej tragedii. Dokręciliśmy nakrętkę, żeby ustabilizować szpilkę. Zaraz ją dognę, ale podokręcam sobie resztę nakrętek i ustawię wszystkie szpilki potem od poziomicy. Szpilki mam podokręcane. Ustawię je teraz do pionu. Co nam to da? Jak ustawimy sobie teraz do pionu, to potem nie będziemy musieli walczyć z klimatyzatorem, żeby prosto wisiał. Będą takie korekcje po 2 mm może. Jest, sprawdzam jeszcze w tej płaszczyźnie.
I mamy to. Odłożę poziomicę, nakręcimy na wszystkie szpilki nakrętki. Jedną od góry. Przyjdzie tak. Nakrętka, podkładka, ucho od klimatyzatora, podkładka i kolejna nakrętka. Dajemy dwie podkładki. Jedna przyjdzie od góry do ucha, od klimatyzatora, a druga przyjdzie od dołu. Biorę kawałki taśmy, przyklejam sobie podkładkę, żeby potem nie kombinować w trakcie wieszania klimatyzatora. Klimatyzator mamy już na górze. Postaram się go teraz w pojedynkę założyć. Mam nadzieję, że ta operacja mi wyjdzie. Nasuwam na jedno ucho, nasuwam na drugie ucho. Dobrze nasuwam? Pomocna dłoń? Jest. Teraz nasunę sobie na szpileczki z mojej strony. Jedna, druga. Odkleję taśmę i co zrobimy sobie teraz? Wezmę sobie dalmierz laserowy. Sprawdzę, jaka jest odległość. Może chodź z tej strony. Sprawdzę sobie, jaka jest odległość naszego klimatyzatora od podłoża. Czy mniej więcej go dobrze ustawiliśmy. Mamy gdzieś około, mam nadzieję, że to będzie widać, zadanej wysokości, czyli około, na wyświetlaczu powinno być 3 metry i około 170 mm. Sam sobie zasłaniam ręką. Widać?
Tak, 169 dokładnie.
No, mamy gdzieś około naszej zadanej wysokości. Nie będziemy się kłócić o 1 mm. Teraz wyłączę dalmierz. Teraz trzeba ustawić po kolei wszystkie boki od klimatyzatora, żeby były w poziomie. Tu jest trochę za wysoko, już podciągnięty ten bok. 1331,2, 1331, czyli mamy klimatyzator równo. Teraz możemy odłożyć dalmierz, skręcić nakrętki, żeby dokręcić uchwyty i skończone. Jak widzicie, przymocowanie takiego klimatyzatora do takiego sufitu, czyli wykonanego z betonu, jest dużo prostsze niż mieliśmy na piętrze, bo znajdujemy się teraz na parterze. Tam mieliśmy sufit wykonany z blachy trapezowej czy blachy falistej, zwał jak chciał. Trzeba było dorobić dodatkowe konstrukcje.
Nie byliśmy w stanie umieścić sobie klimatyzatora idealnie wedle planu. Czasem trzeba było go przesunąć 10 cm w prawo, 10 cm w lewo, a tutaj przykładamy szablon, wyznaczamy sobie środek klimatyzatora, przykładamy szablon, odmierzamy tak, żeby był klimatyzator równo względem pomieszczenia i jesteśmy go w stanie przymocować w każdym miejscu, w którym sobie wymyślimy. Nie trzeba robić podkonstrukcji, więc to skraca nam czas. Jedynie robimy dziury, szpilki, mocujemy, poziomujemy i gotowe.